Szanowni Państwo, przeogromna potrzeba dawania i wspierania innych u naszej młodzieży zrodziła pomysł, by zorganizować akcję pomocy Adrianowi, chłopcu, uczniowi naszej szkoły. My, nauczyciele i dyrekcja, możemy tylko takiej inicjatywie przyklasnąć i wesprzeć ją swoim doświadczeniem. Bo na takie postawy młodych ludzi radują się nasze nauczycielskie serca. I dlatego w tym szczególnym czasie zbliżających się świąt Komitet Społeczny dla Adriana oraz społeczność Gimnazjum w Zagórzu pragnie serdecznie zaprosić na szkolny koncert charytatywny dla naszego kolegi Adriana.
W tym roku na polskich błoniach papież Franciszek wzywał nas do czynienia dobra. Zejdźcie z kanapy, wyjdźcie do ludzi. I my to robimy. My, samorząd uczniowski, zapraszamy wszystkich do wspólnego dzielenia się radością. Otwórzmy nasze serca, pomóżmy Adrianowi.
Za koncert w głównej mierze odpowiedzialny jest samorząd uczniowski, wolontariat i ekolodzy. Oprawa artystyczna należy do kółka teatralnego i szkolnego chóru.
Właśnie trwają próby do koncertu charytatywnego dla naszego chorego kolegi Adriana. Gramy tradycyjne kolędy oraz pastorałki.
Adrian jest teraz w Warszawie i walczy o życie. Z tylu bitew wyszedłeś zwycięsko i gwarantuję ci, że i też tą zwyciężysz.
Adrian, ten koncert tworzymy z myślą o tobie. Bardzo za tobą tęsknimy i bardzo chcemy, abyś był tutaj, z nami. Chociaż jesteś daleko i walczysz, my czekamy na ciebie. Jeszcze nie raz powalczysz z nami na Śnieżki.
20 grudnia! We wtorek!
O godzinie 17
W hali sportowej.
W gimnazjum.
W Zagórzu!
Zapraszamy!